Będzie remont boiska przy Zespole Szkół Powiatowych w Przasnyszu. Starostwo Powiatowe już podpisało umowę z wykonawcą na przeprowadzenie prac. Uczniowie i mieszkańcy z nowego boiska będą mogli korzystać prawdopodobnie od września.
Boisko do gry w piłkę nożną przy Zespole Szkół Powiatowych przy ulicy Sadowej w Przasnyszu to jedyny taki obiekt w tej części miasta.
Dzieci bardzo często korzystają z tego boiska.
Wszystkie dzieci potrzebują ruchu i bardzo ważne jest, żeby wyremontować to miejsce.
To zachęci dzieci, żeby nie siedziały przy komputerach, więcej ruchu miały.
Obiekt zostanie wyremontowany za czterysta dwadzieścia tysięcy złotych. Ponad trzysta tysięcy złotych starostwo uzyskało w formie dotacji z Ministerstwa Sportu i Turystyki.
Nawierzchnia już jest w kiepskim stanie i warto by było ją poprawić. Dodatkowo inspektorzy B H P też zgłaszali takie uwagi, więc przystąpiliśmy do opracowania dokumentacji i zdobycia tych środków na renowację tej nawierzchni. Udało nam się to z Ministerstwa Sportu pozyskać i dzięki temu mamy dzisiaj podpisaną umowę z wykonawcą.
Nauczyciele wychowania fizycznego wykorzystują te boisko. Po godzinach lekcyjnych boisko jest wykorzystywane przez młodzież tutaj z terenu powiatu przasnyskiego, z terenu miasta Przasnysz.
Prace remontowe rozpoczną się w lipcu zgodnie z umową. Wykonawca ma czas do października na zakończenie inwestycji, jednak planuje ją zakończyć z początkiem nowego roku szkolnego.
Musimy to zdemontować, wyrównać, położyć nową nawierzchnię. No i jeżeli pogoda dopisze, to na pewno pierwszego września to oddamy.
Prace obejmą też wymianę starego, wyeksploatowanego oświetlenia na energooszczędne L E D. Zamontowane zostaną również nowe bramki.